Cześć, witam Was wszystkich. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na krótką recenzję zestawu Powerline. Jest to konkretnie model FRITZ!Powerline tysiąc E. Dlaczego akurat taki zestaw? Ponieważ oferuje on jedną z najwyższych prędkości przesyłu danych, ponieważ aż do tysiąc dwieście megabitów na sekundę, przynajmniej tak deklaruje nam tu producent. Dlatego dzięki temu zestawowi możemy naprawdę utworzyć szybką sieć wewnętrzną domową i cieszyć się bardzo szybkim internetem wprost z gniazdka elektrycznego. No właśnie, czym jest technologia Powerline? Jest to nic innego jak udostępnianie internetu właśnie poprzez naszą sieć elektryczną, czyli krótko mówiąc internet wprost z gniazdka elektrycznego, które każdy ma w swoim domu. Um, Okej, może zobaczmy sobie najpierw ten nasz zestaw, co nam tutaj producent oferuje. Tak jak wspominałem, prędkość do tysiąc dwieście megabitów na sekundę, technologia MIMO, większy zasięg i większe prędkości oczywiście. O tym za chwileczkę Wam coś więcej spróbuję powiedzieć. Gigabitowy LAN, czyli szybka sieć. Tutaj praktycznie te same informacje. Z tyłu również tutaj o tym samym prędkości. Szyfrowanie połączeń, oczywiście połączenia między tymi adapterami są zabezpieczone kluczem A E S dwudziestoośmiobitowym, czyli dokładnie to samo jak w przypadku sieci Wi-Fi. I ważna informacja, że adapter współpracuje ze wszystkimi adapterami Powerline klasy dwieście i pięćset megabitów, czyli poprzednimi modelami, poprzednią serią jak gdyby tych urządzeń tego, tego producenta. Także jeżeli się już spotkaliście z takimi adapterami, na przykład mieliście adapter poprzedniej serii, również możecie te adaptery wykorzystać do zwiększenia zasięgu tej swojej sieci i włączyć je jak gdyby do, do sieci tworzonej przez adaptery Fritz tysiąc E. Dobrze, zobaczmy sobie w takim razie same adapterki, jak to wygląda. Jak widzicie, mamy tutaj zestaw dwa identyczne adaptery, tutaj się niczym tak naprawdę one nie różnią. Co poza tym w zestawie? Jak widzimy, dwa przewody sieciowe. Ja sobie tu przedtem zmierzyłem ten kabelek, on ma mniej więcej jeden przecinek osiem metra długości, czyli takie całkiem przyzwoite. Oraz y, instrukcja obsługi, tutaj dość fajnie to wszystko rozrysowane, kolorowo, ze zdjęciami. Wszystko w języku polskim, także tutaj duży plus przynajmniej za tą instrukcję dla producenta. No i teraz sobie zobaczmy może coś bliżej nasze adapterki. Jak widzicie, urządzenia dość proste, jeżeli chodzi o konstrukcję. Mamy tutaj kolorystykę typową dla marki Fritz, czyli przewaga bieli, tutaj taki czerwony, bordowy wstawka, taki paseczek. Jeżeli chodzi o design, no na pewno tutaj może nie zachwyca jakimś super designem, ale konstrukcja całkiem udana. Myślę, że zgrabne, nieduże, bardzo solidne urządzenie, dużo otworów wentylacyjnych, czyli nie będzie problemu z chłodzeniem. Widzicie tutaj obudowa skręcana na śrubki, nie jest to żadna chińszczyzna, czy to się nam nie rozpadnie zaraz w ręce. Mamy tutaj pewność, że te urządzenia będą działały długo i, i sprawnie.
Także bardzo fajnie. Urządzenie od razu zintegrowane z wtyczką tutaj elektryczną, czyli wpinamy go bezpośrednio do gniazdka elektrycznego. Nie potrzebujemy tu żadnych przejściówek, jakichś zasilaczy, czegokolwiek. Po prostu jedno urządzenie, które nam tutaj pełni wszystkie funkcje. Drugie urządzenie oczywiście identyczne, nie ma znaczenia, które urządzenie będzie nadawało, które będzie odbierało tutaj sieć internetową przez, przesłaną przez naszą gniazdko elektryczne. Na obudowie, jak widzicie, mamy tutaj trzy diody, z czego ta, ta ostatnia to jest przycisk tutaj konfiguracji. Za chwileczkę sobie o tym powiemy jeszcze. Pierwsza dioda to oczywiście power, LAN, czyli jeżeli mamy kabel wpięty, nam się zaświeci tutaj LAN, że mamy połączenie, oczywiście tutaj, że jest wpięta, że mamy prąd w gniazdku i przycisk konfiguracji. I tak naprawdę, jeżeli chcemy tutaj za pomocą tych dwóch urządzeń tutaj stworzyć sobie sieć internetową, wystarczy, że wepniemy je do gniazdka. Do jednego z nich wpinamy sobie tutaj kabelek, czy to ten, czy jakiś inny kabelek sieciowy. Drugi koniec tego kabelka wpinamy do naszego routera domowego. I w tym momencie to urządzenie będzie urządzeniem nadawczym, które będzie rozsyłało internet poprzez sieć elektryczną w naszym domu. Następnie drugie urządzenie wpinamy sobie również tutaj kabelek sieciowy i prosto z tego kabelka sobie już wyprowadzamy internet z dowolnego gniazdka w domu wprost do naszego komputera, ewentualnie do jakiegoś access pointa czy routera drugiego, który będzie nam dalej rozsyłał sygnał poprzez Wi-Fi. Proste? Myślę, że tak. Bardzo proste, a przede wszystkim bardzo wygodne, ponieważ odpada nam tutaj tworzenie w domu jakichś przeprowadzenia kabli specjalnych, wiercenia otworów w ścianach, czy po prostu jakieś tutaj inne rozbudowa naszej sieci. Mamy tutaj sieć elektryczną, wykorzystujemy ją, ten internet po prostu mamy tu w każdym miejscu w domu, w którym jest on nam potrzebny. Myślę, że bardzo fajne i bardzo praktyczne rozwiązanie. Dobrze, jeżeli chodzi o taką konfigurację, to naprawdę tutaj nie potrzeba żadnej wiedzy informatycznej. Tak jak mówiłem, wpinamy urządzenia do gniazdka. Na urządzeniu, które będzie nadawcze, wciskamy na bodajże dwie sekundki przycisk tutaj Powerline Security. Następnie w ciągu tam mamy bodajże pięć minut na naciśnięcie przycisku na drugim router, urządzenku. Urządzenia się same między sobą komunikują, ustanawiają połączenie zabezpieczone oczywiście kluczem A E S, czyli takim jak w przypadku sieci Wi-Fi, także mamy tu pełne, pełne bezpieczeństwo, nikt nam się nie dostanie do naszej sieci, także tutaj myślę, że pod tym względem te wszystkie standardy zostają spełnione. I tak naprawdę to jest tyle. Możemy cieszyć się już internetem w dowolnym miejscu w domu, gdzie do tej pory ten internet nam nie docierał. Oczywiście technologia ta ma pewne ograniczenia, ponieważ aby tutaj uzyskać takie prędkości, jak tutaj producent nam zaleca, to tak jak mówiłem, tutaj urządzenie to wykorzystuje technologię MIMO. Polega to głównie na tym, że potrzebujemy tutaj gniazdko, które wyposażone jest w trzy przewody elektryczne, czyli ma tak, tak zwany bolec uziemiający, który, który jest stosowany w instalacjach i wówczas po prostu wykorzystywane są jakby te trzy przewody do przesyłu transmisji. Jest to właśnie nowość w przypadku tych, tych urządzeń, ponieważ w starszych urządzeniach, które uzyskiwały niższe prędkości, wystarczyło gniazdko z dwoma przewodami. Oczywiście te urządzenia będą również działały w gniazdkach z dwoma urządzeniami, także tutaj się, z dwoma przewodami, także tutaj absolutnie się nie martwcie. Po prostu ta prędkość przesyłu danych będzie, będzie po prostu niższa. Ok. Jeżeli chodzi o same prędkości, jak to wszystko wygląda, to ja wszystko Wam tutaj sprawdziłem dla Was. Oczywiście opisałem to wszystko w pełnym teście tych urządzeń na naszej stronie w w w kropka smart pauza test kropka p l. Oczywiście link bezpośredni do tego testu macie pod filmem, także zachęcam do odwiedzenia naszej strony, zapoznania się z tym testem, ponieważ zobaczycie tam prędkości, jakie zostają, jakie są uzyskiwane zarówno poprzez, w przypadku przesyłania danych pomiędzy dwoma komputerami z wykorzystaniem właśnie tak utworzonej sieci, jak również wyniki ze speed testów, czyli zewnętrzny internet, jak to działa, jak jakie są prędkości. Testy są oczywiście zrobione zarówno na sieci z trzema przewodami, jak i na sieci z dwoma przewodami, także tutaj pełno wszystko możecie sobie dokładnie porównać, zobaczyć, jak zmieniają się prędkości w zależności od warunków sieci naszej elektrycznej. I wtedy będziecie mogli sobie po prostu zobaczyć, czy warto te urządzenia w ogóle kupić, czy może w waszym przypadku akurat lepiej sprawdzą się urządzenia tańsze, ponieważ tak nie będziecie mogli wykorzystać pełnego potencjału akurat tych urządzeń. Aczkolwiek myślę, że warto naprawdę zainteresować się tymi adapterami, ponieważ no, ta sieć naprawdę działa bardzo już fajnie, bardzo przyzwoicie. Naprawdę ta technologia się rozwinęła w ostatnich latach i, i, i naprawdę jest już bardzo, bardzo praktyczna i w prosty sposób możemy sobie tutaj doprowadzić internet do dowolnego pomieszczenia w domu, gdzie do tej pory ten dostęp był utrudniony. Możemy też na przykład dzięki takim adapterom na przykład doprowadzić sobie internet do telewizora, który na przykład ma wejście LAN, a nie ma karty sieciowej, do jakiegoś tam tunera, dekodera, amplitunera, które właśnie działają na zasadzie internetu wpinanego poprzez złącze LAN, a mamy na przykład w domu tylko Wi-Fi i nie mamy możliwości się podłączenia. Wówczas taki adapterek też jest bardzo fajnym rozwiązaniem, ponieważ wpinamy sobie go obok telewizora, wyprowadzamy kabelkiem sobie tutaj sygnał internetowy, wprowadzamy go do telewizora i już bez żadnych wciągnięcia kabli, prowadzenia, yy, przerabiania instalacji mamy po prostu dostęp do internetu w takich urządzeniach przenośnych. Dobrze, na dzisiaj to myślę, że to by było tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję. Jeszcze raz oczywiście zapraszam Was do pełnej recenzji na naszej stronie i oczywiście zachęcam do Na zapoznanie się z innymi naszymi testami urządzeń, czy to na naszym kanale, czy na naszych stronach. A na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Do widzenia.